Łepetyna w tarapatach?
Ja, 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 ja.
Co to dla niego?
Mam boski plan.
Poczucia humoru nie traci nigdy.
Morris, musisz mówić głośniej, kiedy ja cię wcale nie słucham.
Niech żyje Król Julian! Od poniedziałku do piątku o szesnastej trzydzieści pięć na Pulsie dwa.
Uuu, to będzie bomba widowisko. <laughs>
Widzisz? Tak wygląda pingwin. Żyje w stadzie. Jest świetnie ubrany i ma styl. Dużo stylu. Przedstawię ci.